Hej, cześć, siemano, witam was serdecznie, z tej strony Wojciech, <clears throat> a to jest pierwszy, pierwszy materiał z sezonu drugiego do Call of Duty Modern Warfare dwa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Moi drodzy, zostało oczywiście dodany sezon, e, sezon gra rankingowa. <clears throat> Ja zresztą, jak widzicie, też e, te całe tarcze się zmieniły i tak dalej. No może tu, może poza tymi. Ale jak widzicie, Modern Warfare dwa otrzymało własną, <clears throat> że tak powiem, e, no, własny motyw, też dźwiękowy, własną jest ca-, całkiem nieźle. Ja już co, co prawda trochę e, rozegrałem rzecz meczy. Swoją drogą od razu wam pokażę. E, to chyba się wchodziło w postęp. Mhm. Mamy, jak widzicie, dziewięć prestiży, a więc, a więc łącznie e, poziomów mamy czterysta, nie, przepraszam, tak. Nie, dobrze mówię, czterysta pięćdziesiąt. Większość myślała, e, w tym i ja, że pewnie będzie pięćset i tak dalej. No, no trochę żeśmy się, można powiedzieć, przeliczyli. Ale mm, cóż, mamy prestiż dziewiąty, e, schemat na karabin e, bojowy, to jest chyba bodajże Lachmann siedemset sześćdziesiąt dwa, e, nieproszony gość. Ma jakiś długą lufę, jakiś tłumik, e, lunetę, kolbę i chyba rękojeść zmienioną, z tego co widzę, ale mogę się mylić. No dobrze, moi drodzy, co zostało dodane? Oczywiście e, został dodany karnet bojowy. Mamy tutaj e, młyn, tryb młyn sezonu drugiego, tryb zarażony, e, młyn hardcore drugiego se-, sezonu. Jak widzicie, też e, nieco się pozmieniało, że tak powiem, układ. Między innymi została oczywiście dodana gra rankingowa i tak dalej. E, tu się nic nie zmieniło. Poza tym, że jest hardcore. Tak, dostaliśmy tryb hardcore. I co ciekawe, tryb hardcore chyba zastąpił ten, e, tier jeden. No, nie ma się co dziwić, ludzie nie bardzo ogarniali ogólnie. E, znaczy się takie, jak, że tak powiem, hardkory jak ja niezbyt ogarniały tier jeden, który był no hardcorem na sterydach, czyli po prostu trybą wersją yy, typowym realizmem. No w Call of Duty pierwszy tryb realizmu mieliśmy w Modern Warfare, ale tam niestety się to niezbyt przyjęło, znaczy się ten tryb nadal tam jest, można grać, ale ludzi jest relatywnie mało, żeby w ten tryb grać. No. <clears throat> Dlatego jest e, tryb hardcore. Oczywiście tryb hardcore jest też e, okrojony. Okrojony, jeśli chodzi o tryby. Zobaczcie, tutaj są podstawowe tryby. Tu jest ilość podstrzeleń, mamy deathmatch drużynowy, deathmatch, dominacja, znajdź i zniszcz, sztab, zabójstwo potwierdzone, kontrola, cyberatak, umocniony punkt, ratunek więźnia, knockout, zlecenie. A jak sobie zobaczycie tryb hardcore, no to mamy deathmatch drużynowy, dominacja, znajdź i zniszcz, umocniony punkt, sztab, zabójstwo potwierdzone, deathmatch oraz kontrola. Czemu nie ma tutaj dodanego cyberataku? Chociaż ludzie prosili, żeby dodać, no tego nikt nie wie. No dobrze. Mamy oczywiście też e, nowe wydarzenie. I tutaj ten materiał właśnie zostanie, e, chociaż nie, wiecie co? To będzie w oddzielnym materiale, ale mamy tutaj e, wydarzenie, które nazywa się Droga Ronina. I ro-, wykonując konkretne zadania będziemy mogli otrzymać kuszę. Mamy też nowy karnet bojowy, oczywiście sezonu drugiego. Tu w ogóle pokażę Wam ciekawą rzecz. Albo nie, to pokażę Wam, jak będę nagrywał e, sam karnet bojowy. <clears throat> O, no w tej chwili, jak widzicie, e, jak miało to miejsce przy pierwszym sezonie I D, e, stwierdziłem, że pójdę, a sobie, e, no, o Jezu, pójdę czym? Po kolei, czyli jeden, dwa, trzy i tak dalej, nie? No. Aktualnie mam B cztery, ale moi drodzy, jest też e, parę zmian. Mianowicie, pierwsza jedna dość ważna, istotna zmiana jest taka, że wasza ulubiona klasa, niezależnie od tego, czy, nie wiem, weźmy to, e, opcję ustaw jako ulubione, zobaczcie. Tutaj mam R P K, dam jako ulubione, pyk. No nie mam jako ulubione, ponieważ to miejsce zajęło coś innego. Nie wiem, weźmy sobie schematy jako ulubione, pyk. W to miejsce wchodzi coś jeszcze innego. Teraz, za każdym razem, jak będziecie sobie wybierać waszą ulubioną klasę, to będzie ona zna-, znajdowała się na pierwszym miejscu. Tak więc całkiem nieźle. Jeżeli gracie jakąś, e, mamy jakąś klasę ustawioną, z którą chcemy sobie, e, z którą, którą chcemy grać, no to tym samym będziemy mogli sobie ją po prostu e, ustawić jako pierwszą, nie będziemy musieli przeklikiwać tego wszystkiego. Ale kolejna rzecz, moi drodzy, jest taka, że jak wejdziemy sobie w tutaj, zobaczcie, też jest to nieco inaczej ukazane. <clears throat> Platforma broni. Mamy ukazane właśnie jako takie e, typową ścieżkę, ściechę. W sumie, czy ja mam tu gdzieś karabin Kastowa? Tak, mam. O, zwróćcie uwagę. Teraz mamy po prostu pokazane, nie musimy już przeklikiwać się przez to e, wszystko, wystarczy, że możemy sobie wybrać co, który poziom ma. Więc to jest taka niewielka, ale jednak mimo wszystko zmiana. Kolejna zmiana wizualna jest taka, że jak wybierzemy, wybieramy sobie karabin, w tym przypadku e, przyjmijmy, nie wiem, chcę sobie wybrać e, tą klasę i widzę, że mam tu broń, tak? Jest ona od razu zmodyfikowana po lewej stronie. Jest to super rzecz. Wcześniej tego nie było, teraz została dodana. Niby mała pierdoła, ale jednak mimo wszystko dość ważna. Kolejna zmiana, dość istotna. I w końcu nie trzeba będzie błądzić i szukać. Mianowicie, mam tutaj E B R czternaście, wchodzę w dostosuj i biorę kamuflaż. Pyk, proszę bardzo, tak to teraz wygląda. Mamy po kolei pokazane yy, stopnie, że tak powiem, kamuflażu, czyli mamy yy, tutaj e, na poziomie drugim, na poziomie szóstym, dziesiątym oraz czternastym, tak? I mamy to pięknie e, widoczne, który kamuflaż odblokujemy, który, że tak powiem, który e, po kolei. I teraz może Wam się to wydawać, że jest to również niby pierdoła, ale wcześniej, jak pamiętacie, jak Wam pokazywałem broń, e, dajmy, na, nie, ja chcę, mój kamuflaż chcę mieć. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałem Wam, że broń po prostu sobie pływała jak w jakimś, nie wiem, kisielu, albo w smole, jakoś tak. Teraz zwróćcie uwagę, za każdym razem jakbym chciał, <clears throat> jak sobie obrócę, zresztą nawet Wam pokażę, hej, he, taka, tak, taka jest przewaga moich materiałów, nawet jak se przelecę, niezależnie od tego, w którą stronę, broń już nie pływa. Nie ma czegoś takiego, to jest fajne. Kolejna rzecz, zwróćcie uwagę, Mogę sobie broń, że tak powiem, przesuwać, mogę sobie przybliżać. Coś, co, co zostało chyba bodajże <clears throat> zabrane w mod-, tym Black Ops Cold War było, czyli moż-, możliwość przybliżania i oddalania. Teraz mogę sobie na spokojnie mogę przybliżyć, mogę Wam pokazać detale i tak dalej. Kolejna rzecz, zwróćcie uwagę, że teraz jak tylko sobie, mm, niezależnie w jaki, e, na przykład nie wiem, w ten sposób, lekko sobie ruszę tym karabinem, pojawiają mi się z automatu, jakie mam wybrane dodatki. Nie wiem, ust-, chcę mieć broń tyłem, lekko sobie nią, no może tak, no, nie, ale w ten sposób, proszę bardzo. Czy nie wiem, albo tak powiedzmy. Też mi się wyświetli. Bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna zmiana. <clears throat> Dobra. E, kolejna zmiana, jak widzicie, już nie musimy się przeklikiwać przez pierdyliard, e, znaczników kamuflaży, tylko teraz mamy po prostu, e, podzielone to na sekcje. Oczywiście wcześniej też było podzielone na, na sekcje, ale umówmy się, wtedy to było dziadostwo totalne, teraz mamy, teraz mamy całkiem fajnie to zaprojektowane i jest to krok w dobrym kierunku. Czyli mamy po prostu s-, e, sekcje, e, podzielone właściwie kategorie, a nie sekcje, e, kamuflaży, czy tak jak ma to miejsce w, no nie wiem, Vanguard, Black Ops Cold War, e, Modern Warfare, e, i teraz mamy z-, w Modern Warfare dwa. Czyli mamy podział na, e, s-, na kategorię kamuflażu, e, smoka, na roślinność, ile możemy sobie zobaczyć, e, dokładnie, jak ta broń będzie wyglądała z takim kamuflażem, a to takim, albo nie wiem, klify możemy sobie zobaczyć. I też od razu możemy sobie podpatrzeć, co musimy zrobić, żeby odblokować konkretny kamuflaż. Nie wiem, powie-, powiedzmy, że chcę mieć, wybierzmy sobie, a wybierzmy sobie spray i nie wiem, ee, o, ten wygląda fajnie, co muszę zrobić? E, pięćdziesiąt razy zabij wroga korzystając ze Signal pięćdziesiąt, albo nie wiem, ten jest spoko. E, pięćdziesiąt zabij wroga korzystając z Lockwood M K dwa. I wiecie, od razu mam po-, pokazane, e, wyst-, interesuje mnie któryś kamuflaż, no to przejeżdżam, patrzę, sprawdzam, aha, dobra, to muszę zrobić, tą bronią zagrać, to jest, no więc jest to fajne. Oczywiście możemy się też przeklikiwać pomiędzy, e, kategoriami, również jest to na plus, wcześniej było, ale chyba się tam gdzieś zmyło, rozmyło.
Więc jest jak najbardziej e, to na plus. I też od razu macie tutaj mistrz, e, Mistrzostwo Broni. Ba, ba, ba. Teraz nie mamy takiej tabelki, teraz mamy ta, w, wszystko w jednym wierszu. Bardzo ładnie. Co ciekawe, kolejna mała naprawa, czyli e, ten ekran broni. Czasofobia, który został naprawiony. Mamy pokazaną datę, e, procent, ba-, samą baterię, e, godzinę i temperaturę. jedenaście przecinek jeden stopnia. A może, co, może faktycznie jest jedenaście, chociaż obstawiałbym cztery albo pięć, no ale ogólnie Wrocław to dość trochę tak... A nie. Dobra, to po prostu se lata. Jak chcę. trzynaście, dwanaście, czternaście, jedenaście, czternaście. Będzie dwadzieścia? Mamy, pie-, było piętnaście, trzynaście, trzynaście, cztery, jedenaście, pięć, piętnaście mamy. <laughs> Całkiem nieźle. E, nieskończona czerń. Tutaj też się nieco poprawiło wyświetlenie. No i mamy tak no, nowy z emblematem, ale coś emblemat się nie chce pokazać. Halo, ekranie broni. Zepsułeś się. No nieważne. Mamy też oczywiście talizmany i pień i najazd na to, jak owy ta, w którym miejscu, e, talizman będzie, jak to on, on też będzie się wyglądał. To jest w ogóle plus duży, że talizmany to są faktycznie talizmany jako część, e, można powiedzieć, broni i mają detekcję kolizji, tak więc szkoda, że w